S&P w swojej strefie podażowej. Złoto zalicza swoją strefę popytową. Co to oznacza? Historyczna okazja na ropie oraz euro-dolar. Złamanie tego punktu zmieni historię. Ja nazywam się Krzysztof i zapraszam Cię na logiczną analizę techniczną. Cześć, witajcie serdecznie, uszanowanko. Moi drodzy, jak tam po majóweczce? Odpoczęli? Odpoczęli, mam nadzieję. Wracamy oczywiście do ryneczku z waszych propozycji, z komentarzy. Tak, mamy tutaj od KGH, znaczy od Rajzy, KGHM. Moi drodzy, KGHM, jak będzie tylko okazja, to sobie będziemy aktualizować, natomiast ja też tam napisałem, że to jest w strategiach pasywnych i ogólnie rzecz biorąc u mnie jest to kopalnia. Jaka kopalnia, prawda? Ogólnie rzecz biorąc powiem wam dzisiaj o kopalniach złota, ale takich kopalniach może w cudzysłowie troszeczkę, w cudzysłowie w zasadzie. Natomiast opowiem wam, jak dywersyfikuje się też na złoto poprzez kopalnie. Ja to nazywam złota, ale to nie są kopalnie złota, więc dzisiaj też sobie o tym porozmawiamy. Z waszych propozycji, no tak za dużo to nie było, takich interesujących, więc dzisiaj będzie troszeczkę ode mnie ropa, moi drodzy. Może być tam okazja, mega okazja na ropie. Będzie też S&P, będzie złoto też, dla takie krótkie rozegranie, ewentualnie średnio krótkoterminowe, o może tak, bo strefę popytową złoto zalicza i też sobie dzisiaj o złocie jeszcze porozmawiamy w kontekście właśnie tych kopalni. Będzie też euro-dolar i tyle będzie, bo dzisiaj troszkę więcej gadania. Zaczynamy. Ale jeszcze zanim zaczniemy, to pamiętajcie, że na 5000 subów minus 20% na dostęp do grupy GT, czyli jeszcze dzisiaj ważne, jeżeli chciałbyś się nauczyć w sposób profesjonalny analizować wykresy, od poniedziałku do czwartku robimy aktualizację, czyli innymi słowy szukamy okazji, w soboty mamy live'y na żywo, prowadzę też moje ruchy na rynku, a także strategie i dużo wideo edukacyjnych, fajna społeczność. Jeżeli chciałbyś sposób myślenia na rynku zmienić, to zapraszam serdecznie, link w opisie. Zaczynamy, moi drodzy, od S&P. Tutaj za wiele się nie zmieniło, natomiast strefa podażowa zaliczona i to jest ta jedna z tych ważniejszych, znaczy najważniejsza strefa właściwie podażowa, gdzie po przebiciu tej strefy otwiera się szansa na 6200, ale nie to, że będzie 6200, natomiast cały czas się ta otwiera szansa. Oczywiście pozycja do zajęcia tu, natomiast też zwróćcie na jedną rzecz uwagę, że ogólnie na rynku są korekty ABC i tutaj jeżeli byłaby podaż z tego miejsca, no czy tutaj wyżej, prawda, no to ogólnie rzecz biorąc cały czas możemy jeszcze ten scenariusz spadkowy na C zrobić. Ja tylko tak przypomnę, a może tak lekko skoreluję, że Bitcoin pod koniec października kończy swój cykl, prawda? Więc jeżeli do października nie wybijemy ATH na S&P, czy też zareagujemy tutaj podażą, to cały czas te strefy niższe możliwe, moi drodzy, czyli można zacierać ręce, by było na 2026 rok, czyli zbudować sobie jeszcze na S&P jakieś fajne pozycje. Natomiast jakby nie było, na chwilę obecną obserwujemy rzeczywistość, a rzeczywistość jest taka, że mamy strefę podażową, na której na razie brak podaży, no bo ta pierwsza świeca została zgaszona, ale szybko została zanegowana, więc tak naprawdę jest strefa podażowa na razie. Jeżeli ją przebijemy, no to pozytywnie. Oczywiście lecimy do ropy. Moi drodzy, na ropie może będzie, może będzie, mówię może, bo bardzo na to liczę, aczkolwiek wiecie, na rynku to tak można liczyć i się przeliczyć nieraz. Natomiast, moi drodzy, liczę na 44 dolary na ropie, czyli mamy bardzo fajny układ, taki no typowo spadkowy, jakby nie było. Znaczy w zasadzie to już tutaj mieliśmy to ABC, zauważcie, czyli ABC płaskie formujące się w trójkąt, no bo korekta płaska jest zawsze trójkątem. Z zasięgiem tutaj w te rejony to jest 46, natomiast są tutaj dwie strefy fajne, to jest 50,83 na wstępie, na otwarciu i docelowa 44,14 i to jest, moi drodzy, jak dla mnie osobiście, jakby tam dotarło, to jest dla mnie ogromna okazja na zbudowanie się na ropie. Co mam na myśli zbudowanie się na ropie? No otworzenie się na przykład na spółkę Chevron troszkę bardziej, ale głównie, moi drodzy, po prostu ETF na ropę, w tym przypadku ETC na ropę, czyli crud.uk. Jest to na większości popularnych platform brokerskich, więc tam bym budował taką pozycję i taką pozycję też będę prowadzić na grupie na ropie, jeżeli tam dotrzemy. Natomiast mówię jeżeli, ponieważ tutaj jeszcze mamy strefę popytową, z której możemy reagować, no właśnie, możemy reagować, która jest też punktem zwrotnym, bo tu są w zasadzie takie trzy miejsca, z czego to pierwsze z głębokim przetestowaniem już mamy, tu jest drugie, a tu jest trzecie. Nie gram tego miejsca. Dlaczego? Dlatego, że nie chce mi się tutaj, znaczy może tak, jest tu ryzyko, że jednak spadniemy niżej, natomiast jeżeli tu nie spadniemy, biorę to na klatę i po prostu tego nie rozgrywam. Czyli biorę na klatę to, że nie wykorzystam tej okazji, prawda? No bo tak normalnie to bym wszystkie te trzy miejsca rozgrywał, aczkolwiek na ropie mi się nie chce, <laughs> szczerze mówiąc. Więc ropa byłaby dla mnie tylko interesująca od 50, 50, 83, 44, 14, natomiast biorę na klatę, że to miejsce też jest popytowe i to też jest miejsce zwrotne. Natomiast, moi drodzy, jeżeli będziemy łamać tylko ten dołek, ok, no to prawie już pewniak, że zaliczymy tą strefę lub tą strefę i na to osobiście czekam. Pamiętajcie, ekspozycja u mnie będzie to przez UD.UK i oczywiście też otworzy się bardziej na spółkę Chevron, bo ona bardzo fajnie koreluje z ropą. Tutaj Wam wrzucam taką korelację, czyli dokładnie, praktycznie, bardzo podobnie porusza się Chevron w stosunku do ceny ropy. Natomiast mnie interesuje oczywiście i ta ekspozycja stricte na ropę, na kontrakty i ta pozycja na CVX na Chevron. Tylko że ta pozycja to jest ETF spotowa, ETC w zasadzie, spotowa, prawda? Czyli tutaj nie gram na kontrakcie, ale mam ekspozycję po prostu na cenę ropy. No i tak bym to widział, moi drodzy, zostawiam. Też to będę prowadzić, jeżeli do tego dojdzie. Biorę na klatę, że tutaj ewentualnie nie zajmę tej pozycji, nie zarobię. Natomiast gdybam sobie, gdyby przebił ten dołek, no to ja się biorę za robotę. Czyli ogólnie rzecz biorąc, te strefy na ropie by mnie bardzo mocno interesowały. Lecimy do złota. Co do złota, to troszkę o kopalniach powiem, moi drodzy, i oczywiście powiem o samym złocie, bo na złocie żeśmy sobie mówili, że to jest taka strefa, tutaj zapraszam do dwa filmy wstecz, tutaj jakby objaśniałem. To jest taka strefa, do której jeżeli zejdziemy, a zjechaliśmy już do niej, a to wcześniej żeśmy sobie o niej mówili, no to, moi drodzy, jest popyt, o to jest najważniejsze, tu jest pierwszy strzał popytowy. To mówiliśmy sobie, że ta strefa to jest zdrowa korekta jeszcze na złocie, prawda? Czyli trend jest niezagrożony. Zagrożony byłby po przełamaniu 300, a w zasadzie <laughs> 335, wybaczcie. 335 to by było dopiero, zaczynałoby się niezdrowo, o może tak. Natomiast pierwszy popyt jest, no to tutaj żeśmy sobie robili wcześniej tą strefę, ładnie zjechało do strefy, jest pierwszy popyt. Natomiast tak jak w przypadku ropy, tak troszeczkę podobnie, mamy też tu układ korekty płaskiej ABC, czyli też trójkąt tak naprawdę, prawda? Ten trójkąt ma zasięg do strefy popytowej, akurat się zgrywa ze strefą popytową, ten trójkącik, czyli ogólnie rzecz biorąc 370, a uściślając, są tu tak jak na ropie dwie strefy, 370, 361. Są to strefy popytowe pod takie powiedzmy krótkoterminowe, szybkie zagrania, bym powiedział. Natomiast trzeba umieć odczytywać, czy jest popyt, jakby kogoś to interesowało. Więc na złocie, moi drodzy, mamy tą pierwszą strefę zaliczoną. Natomiast gdybyśmy przebijali tak jak na ropie ten dołek, <laughs> to teraz te dołki się wyrysowały podobne, ok, no to tutaj mamy no tak naprawdę prawie pewność, że dojdziemy do tych dwóch stref, ok, czyli najpierw do tej dużej, a tutaj uściślając do tej małej, ale obie trzeba byłoby rozegrać tak naprawdę. Przełamanie albo brak popytu tutaj, przełamanie 335, odpuszczamy złoto na długi czas, aż nie złamie tego dołka, jeżeli złamie, prawda? Bo tu już się pojawia ryzyko, jakby złamał tą strefę, że może się urodzić coś głębszego na złocie ze złamaniem tego dołka tak naprawdę. Ale tu na spokojnie, to jest jeszcze też do wykorzystania, jakby nie było, bo gdyby tutaj poprawna była reakcja, powiedzmy nawet z tej pierwszej strefy, to tu jeszcze do dziabnięcia by było <laughs> <laughs> 14-15%, że tak powiem, prawda? Więc tu złoto też bardzo mocno obserwuję. I teraz, moi drodzy, odnośnie złota, to wam powiem, ogólnie rzecz biorąc, od dłuższego czasu, od bardzo dłuższego czasu w zasadzie, prowadzę sobie kopalnię złota. Po co? Znaczy kopalnie złota, które pozwalają mi zarabiać na złoto fizyczne, ok? I teraz tak, moi drodzy, po co mi złoto fizyczne ogólnie, skoro mogę handlować papierem? Złoto fizyczne traktuję u siebie w portfelu inwestycyjnym jako coś na gorsze czasy, gdyby miało nie być waluty. Czyli ogólnie rzecz biorąc, cena złota sama w sobie nie jest dla mnie ważna, ponieważ gdyby nie było waluty, no to też nie byłaby wyceniana do niczego, prawda? Znaczy w tym sensie do waluty, do dolara. Pewnie byłaby wyceniana do wody, do jedzenia, prawda, do takich rzeczy. Więc złoto jest takim moim zabezpieczeniem, moi drodzy, na jakieś złe czasy, na przykład zmianę systemu finansowego, powiedzmy sobie szczerze, lub ewentualnie gdyby jakaś była hiperinflacja do przenoszenia wartości majątku w czasie. Więc złoto fizyczne, nie interesuje mnie cena na złocie fizycznym. Może być po 5, po 10, po 3, po 1000 i tak będę kupować, prawda, cały czas. Natomiast żeby kupować, no to moi drodzy, też sobie zrobiłem schemat kopalni, na których zarabiam, czyli kopalnie. I na przykład taką kopalnią jest dla mnie KGHM, prawda? Wykorzystuję tutaj strategie pasywne. Nie wiem, czy macie jakieś swoje strategie pasywne na zarabianie na rynku, czyli strategia pasywna, nic nie robię, a rynek zarabia, prawda? Czyli ogólnie rzecz biorąc, wystarczy zrobić plan, zarządzić strategią, wdrożyć strategię i sam sobie rynek będzie zarabiać. Nie trzeba przeszkadzać mu, że tak powiem. Więc mam na KGHM-ie, gram również na papierowym złocie, prawda? Czyli papierowe złoto, jeżeli są jakieś okazje, to mogę je rozegrać. Zyski przeznaczam na złoto fizyczne. KGHM, papierowe złoto, gram też na miedzi, po prostu na miedzi jako ETF, prawda? Gram na srebrze i to są takie moje kopalnie złota. Gram też na spółce Gold, czyli kopalni stricte wydobywającej złoto. To są moje kopalnie złota, które zasilają mi zakupy fizyczne. Czyli zapinam strategię, robię analizę, zapinam strategię, wyznaczam plan i one mi zarabiają, czyli taka dywersyfikacja portfela na to, żeby mi pokrywać zakupy złota fizycznego, ok? Czyli ogólnie rzecz biorąc tak to wygląda. Z reguły, z uwagi na to, że jest to złoto zabezpieczone na gorsze czasy, to także, moi drodzy, kupuję monety 1/10 uncji, czyli te malutkie, bo w czasach, powiedzmy, gdyby zabrakło pieniądza, ok, no to mogę Na drobne mam rozmienione, prawda? Wiadomo, że jak jest więcej tych monet, no to też trzeba zadbać o to, znaczy przeszkadzają one w przechowywaniu, o może tak. Więc jakąś część warto też sobie zakupić w tych drobniejszych monetach, no bo potem w razie W, no to mamy rozmienione na drobne, że tak powiem, jednouncjowe monety. Więc tak to wygląda, czyli ogólnie rzecz biorąc strategia pasywna, kilka, tutaj w tym przypadku KGHM, miedź, złoto, kopalnie złota, prawda, papierowe złoto i zyski z tego, tak jest portfel zdywersyfikowany, że część zysków z tego po prostu zasila zakupy fizyczne. Moi drodzy, euro-dolar. I tutaj rozbijemy sobie cały ten wykres euro-dolara, moi drodzy, bo naprawdę fajnie, ciekawie to wygląda. Zauważcie jedną rzecz, że od roku 2008 mamy, 9, 8, tak? Tak. Mamy tendencję spadkową na euro-dolarze. I teraz zauważcie, że najważniejsze szczyty na euro-dolarze to był ten szczyt, ten szczyt i ten szczyt. To były najważniejsze szczyty, z których to szczytów mogliśmy zmienić trend ogólnie. I teraz zauważcie drugą rzecz, że wszystkie ruchy w górę były robione na trzy fale, czyli jako korekta A, B, C, to był ten pierwszy szczyt przed wybiciem. Następny po wybiciu A, B, C, tutaj wybicie dołka, prawda? Kolejny A, B, C, następne wybicie dołka, kolejny A, B, C, korekta płaska w tym przypadku, wybicie dołka i teraz mamy, moi drodzy, A, B i C. I dotarliśmy do punktów zwrotnych na euro-dolarze. Czyli ogólnie rzecz biorąc, w całej tej historii cały czas mamy trend spadkowy i cały czas ogólnie rzecz biorąc robimy go na trzy fale. Nie było w historii innej sytuacji jak trzy fale w górę, prawda? Czyli tylko zwykła korekta. To jest ten punkt zwrotny i tutaj możemy sobie cały ten przedział zaznaczyć. I to jest przedział, moi drodzy. Tu już dotarliśmy, pierwsza reakcja jest podażowa 1,15, 1,17, 1,19, no w zasadzie 1,20. Przebicie 1,22 oznacza, że atakowalibyśmy ten szczyt. A ten szczyt, jak przed chwilą powiedziałem, jest tutaj mega ważny, prawda? Czyli ogólnie rzecz biorąc, ten szczyt łamie ten długoterminowy trend, czyli ten trend do tego dołka jego już nie ma. Zaczyna się coś nowego. Coś nowego, czyli zmiana historii. No bo jakby nie było tutaj ogólnie rzecz biorąc historycznie cały czas mamy trend spadkowy. Natomiast moi drodzy, czy jest na to szansa? Na razie bym na to nie liczył, bo jesteśmy w punkcie zwrotnym tak naprawdę. Co ten punkt zwrotny w naszych decyzjach powinien przynosić, czyli brak, decyzji finansowych. Czyli nie robimy tutaj żadnych decyzji finansowych, oprócz tego na przykład, że chcemy tutaj zamknąć pozycję, prawda, jeżeli gramy powiedzmy euro-dolara, czyli ewentualnie, <clears throat> przepraszam, ewentualnie zamykamy pozycję. I ten obszar równa się brak decyzji, czyli tutaj nic, ewentualnie short, <laughs> bo zawsze może być.
Z tych stref, prawda? Z tych trzech stref. Więc tutaj, moi drodzy, ogólnie brak decyzji, natomiast przebicie tego byłoby atakiem na ten szczyt, a ten szczyt to długoterminowe złamanie trendu. I teraz zasymulujmy sobie na chwilkę, gdybyśmy mieli złamać ten trend, to pewnie tu jeszcze byłaby korekta i później byśmy mieli zmianę trendu, czyli długoterminowo budowałoby się to już w górę, czyli ogólnie tak jak w analizie technicznej mielibyśmy takie zaokrąglenie. Znany schemat, jakby nie było. Natomiast czy do tego dojdzie? Nie wiem oczywiście, natomiast wiem, że jesteśmy w punkcie zwrotnym, gdzie się nie podejmuje żadnych decyzji, tylko dopiero się ewentualnie czeka na przebicie dołka, jeżeli ten trend ma być kontynuowany. Więc bardzo ciekawy wykres i bardzo ciekawe miejsce tak naprawdę na euro-dolarze. Dokładnie. I to zostawiam, prawda? Czyli tak naprawdę no, będę sobie tu spoglądać, ogólnie tak się nie za bardzo tym interesuję, chociaż nieraz tam gram kontrakty, no ale ogólnie jakoś tam za bardzo mnie to nie interesuje euro-dolar. Więc przełamanie tego w górę, no to złamanie trendu, a jeżeli będą poprawne reakcje z tej stref kluczowych, zwrotnych, no to oczywiście dalej kontynuacja trendu w dół. Więc jesteśmy w kluczowym miejscu, w którym pierwszą reakcję podażową już mamy. Czyli historycznie są to te górne poziomy. Z tego trzeba sobie zdawać sprawę. Więc fajnie ten wykres wygląda. No i tak jak mówię, będę na niego zerkać. Moi drodzy, tyle. Spotykamy się w środę. Jeżeli macie jakieś pytania, jeżeli macie coś do analizy, to zapraszam serdecznie. Na wszystkie pytania odpowiem. Jeżeli chodzi o analizy, to to, co będzie ciekawego, opublikuję, czyli wezmę przysłowiowo na warsztat. Miłego dnia Wam życzę i do usłyszenia w kolejnym wideo. Trzymajcie się, hej.